Widzieliście tamten samochód? To jest samochód na gaz drzewny. W Polsce tak naprawdę bardziej powszechne jest słowo Holzgas, a to nie ma w tym przypadku, bo taki napęd był popularny w czasie II wojny światowej, kiedy były problemy z zaopatrzeniem w paliwo. To wygląda tak, że na pace ciężarówki montuje się taki duży kocioł, który przerabia drewno na gaz. Dokładnie wam tu tego nie opiszę, bo to za długo by trwało, ale no, jest to możliwe tylko do zamontowania na ciężarówce. W czasie wojny osobówki musiały mieć przyczepę, na której to wszystko się pomieściło. No i tutaj też są to tylko ciężarówki, no bo to też jest paliwo do silnika benzynowego. Z tego co wiem, nie można silnika diesla zasilać takim paliwem. No a już od dawna nie produkuje się ciężarówek z silnikiem benzynowym. Dlatego tutaj to są te najstarsze Ziły i inne ciężarówki, których nie znam, co to za marka. To tylko takie widziałem już kilka. I nie wiedziałem, że jeszcze gdzieś na świecie się to w ogóle stosuje. Jak pierwszy raz zobaczyłem, to byłem naprawdę zdziwiony, mimo że, tak jak mówiłem, przygotowywałem się do tej podróży i będzie przerwa na zdjęcie, ale jest straszne błotniście, więc pewnie nie pozwolą nam wyjść, tylko będziemy cykać przez okno, ale też wam pokażę. To jest naprawdę cudowne. Jesteśmy w Rason, w nowym hotelu, zbudowanym 2 lata temu. Podoba wam się? Oj, to chyba nie nieśliście walizki na czwarte piętro po schodach. Wóz strażacki na Kamazie.
You wanna take photo of that one? <laughs> You wanna take photo of that one?
Yeah.
You can't take photo. Yes, take photo by somebody. Yes, especially. No, no, no.
No, okej.
<laughs> No, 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 no. I don't like to be take photo like you.
A, okej.
No thanks, no thanks.
No nie można kręcić, bo to są żołnierze tutaj gaszą pożary. No w sumie jak budują żołnierze, to czemu nie mają gasić pożarów? Ale przyjrzałem się, no wygląda naprawdę nowocześnie, jak na ich standardy. Miał armatkę na dachu, miał drabiny, Kabina tam na dwa rzędy siedzeń to pewnie z 7 osób mieścił. No i tak wyglądał świeżutko, no ale wozy strażackie widocznie na całym świecie tak wyglądają. Chwilą byliśmy na lokalnym targowisku, tylko tam niestety absolutnie nie wolno było filmować, więc nawet nie wzięliśmy kamer. No i słusznie, bo okazało się, że mieliśmy swojego agenta. Jakiś koleś za nami chodził cały czas, czasami stawał tak dosłownie 2 metry. Jak złapałem z nim kontakt wzrokowy, to już się trzymał trochę na odległość, ale czasami jak zmieniliśmy alejkę, to dało się zmylić, bo on tak nie patrzył cały czas na nas, tylko tak zerkał i się odwracał, że niby nie jest nami zainteresowany. Więc czasami na chwilę nam się udawało uwolnić przypadkiem, no ale zaraz nas doganiał i gonił za nami. Poza gościem to było ogólnie bardzo ciekawe miejsce. Wyobraźcie sobie taką halę wielkości mirowskiej czy koszyków w Warszawie albo wrocławskiej hali targowej, tylko razy 8. Oczywiście nie taka architektura, to zwykle tam hale w miarę świeże, ale taka wielkość. 8 takich hal, w każdej, na jednym piętrze naliczyliśmy 1600 sprzedających. Były części rowerowe, były ubrania, były winogrona, były rury, drzwi, po prostu co się chce. I w większości koreańskiej produkcji było też dużo importu z Chin. Wszyscy się za nami oglądali, wszyscy nas zachęcali, żebyśmy u nich kupowali, ale każdy coś kupił, każdy wyszedł bardzo zadowolony i wszystkim się bardzo podobało takie obcowanie z Koreańczykami. Rason jest taką specjalną strefą ekonomiczną, więc tutaj jest trochę więcej luzu. To jest takie laboratorium Kima i tutaj testuje nowe rozwiązania, jeśli chodzi o prawo, o organizację tego państwa. Więc żeby tu wjechać, musieliśmy przekroczyć granicę taką wewnętrzną i nie każdy może tutaj wjechać. Prawdopodobnie nawet ludzie, którzy mieszkają w sąsiedniej wiosce za płotem, że tak powiem, w takich rozwalających się domkach i codziennie naprawiają motykami tą błotnistą drogę, po której się telepaliśmy, także walizki latały pod sufitem, to nawet oni pewnie tutaj nigdy nie będą. Tutaj znalazłem bardzo ciekawy tor rolkarski.
To jest ta cała ta trasa biało-niebieska, a tu jeszcze jest taki mały pociąg. Ale naprawdę podziwiam tą trasę, bo nawet nasze pump tracki w Polsce nie są takie. No to nie jest pump track, nie? No bo tutaj się nie da napędzić pompowaniem na takiej wielkości hopach, ale no ciekawe, że mają coś takiego. Ja zauważyłem, że tutaj, gdzie jesteśmy na plaży w tym parku, większość śmieci to są cegły i chyba to wygląda jak jakieś skrawki betonu, czyli nie wiem, czy oni tu odpady budowlane wyrzucają. No szok, szok. Chłopaki się ścigają, ale chyba był falstart. Powtórzona procedura. Dawaj zielony, zielony! Dawaj zielony! Dawaj zielony! Dobrze, trzymaj się wewnętrznej! Dobrze idziesz, uważaj z tyłu! Goń, goń, dawaj zielony! Dawaj na finiszu go! Dawaj no! No, ekscytujący wyścig. Zobaczcie, jak Koreańczycy zapisują datę. 101 to jest rok Juche. To oni liczą to od kiedy się urodził Kim Il-sung. I zawsze nasz rok zapisują w nawiasie, ale zawsze jest, to trzeba im przyznać.
Electric car, yes.
Electric, really?
We have lots of this kind of electric taxis here.
Yeah. Oh, really?
So it is a very nice ecosystem. <laughs> You can just preserve this kind of ecosystem using this kind of electric cars.
Uh-huh.
Yeah, of course.
And our party's line is also we to encourage us to use this kind of yeah, I mean the clean energy. Yes.
Mm-hmm.
Yeah.
And do they have more models of electric cars?
Yes, we have.
Wow.
Yeah, we have. These kind of models are now expanding.
Wow. Cool.
Be careful when you take.
Jest godzina po 20, 10 po 20. I po pierwsze na ulicy jest jeszcze naprawdę sporo ludzi. To jest niedziela, ale chodzą, jeżdżą na rowerach, samochodów też trochę jeździ, ale tam naprzeciwko panowie pracują na budowie. Nie wiem, czy to remont, bo ten budynek nie wygląda na nowy, a jest już w środku zamieszkany, więc w niedzielę o 20 jeszcze wykonuję jakieś prace wykończeniowe. Jesteśmy w knajpie z piwem według czeskiej receptury, ale warzonym tutaj na miejscu przez Koreańczyków. I ponoć nawet meble przywieźli tu i chcieli stworzyć czeski klimat.
Harakiri?
No, inny klimat widziałem w Czechach, ale piwo jest w dużych kuflach.
No. Więc teraz Koreańczyk się dorwał, bo spytał mnie, czy jestem sławny w Polsce. Powiedziałem, że dopiero będę, więc teraz chyba będzie moim operatorem. No miło, miło, bo ta kamera swoje waży, więc miło, że będzie mi nosił. Cheers.
자, 여기 앉으시죠.
Mam nadzieję...
It's interesting. <laughs> It's really interesting.
Yeah. Mam nadzieję, że będzie nagrywał tam, gdzie nam nie pozwala nagrywać.
So, how do you feel like in Pyongyang? Not in Pyongyang, in Rason?
In Pyongyang was cool, but Rason is also not bad, I must say.
I mean in Rason. How is it like? Uh-huh.
Yeah, especially comparing to the roads in Chongjin and nearby, this is much, much better, and it's big relief for us after shaking for 3 days.
Chongjin.
Młody, chodź, ja ci stawię czoła.
Yeah, good one. No.
Patrz. A. Boję się podejść.
Down south. Like
Przewodniczka nam pokazuje swoje zdjęcie ślubne, bo miała ślub miesiąc temu. Pokaż.
O stary, ale
Nawet jakby było niedobre.
Piękny, piękny handel.
Did you have fun on the wedding day? Did you have fun on the wedding day?
Wspaniały. Jaki makijaż niesamowity.
Yes, so I need this kind of freedom now.
I had fun, but
I enjoy, yes. Northeast of China.
Właśnie prąd wysiadł w knajpie, więc nauka z homestaya nie poszła w las.
For them, if they want to go to the sea in China, they have to go to the Chinese Sea.
Oświetliliśmy sobie piwo i mamy światło, ale niestety naprawili, to znaczy pewnie włączyli generator.
Yes, Yellow Sea. Yes, they say in China. But in Korea, say that it's Korean East West Sea. But you know what?